Ewa Skarżyńska, Bolesia. Opowieść o niezwykłych losach błogosławionej Bolesławy Lament. Czyta Joanna Węgrzynowska. Prawosławni z wielką ochotą pomagali siostrom, szczególnie przy budowie kapliczek poświęconych Matce Bożej, a jeśli tylko w okolicy znajdował się kościół, chętnie zamawiali w nim msze święte, które siostry uświetniały zawsze pięknym śpiewem. Niemałą rolę integracyjną odgrywały jak zawsze przedstawienia o charakterze religijnym. W pewnej wiosce, zamieszkałej niemal wyłącznie przez prawosławnych, siostry urządziły dwie inscenizacje z udziałem miejscowej ludności. Jedna z nich nosiła tytuł Chusta Świętej Weroniki, druga Emaus. Obie odniosły wielki sukces, a na trzydziestu trzech występujących w nich aktorów tylko jedna osoba była katoliczką. Matka Bolesława cieszyła się swoim Polesiem, ale też się o nie martwiła. Odwiedzając siostry co jakiś czas, wiedziała dobrze, za jaką cenę stają się poleszuczkami wśród poleszuków. Mówiąc o ich ubóstwie i duchu wyrzeczenia, nieraz stawiała je siostrom z Ratowa za wzór do naśladowania. Trzeba umieć czasem opuścić Boga dla Boga, tłumaczyła. Trzeba umieć opuścić świat własnych wygód, także tych pobożnych, by odnaleźć Boga w pełni w drugim człowieku, w jego nędzy i opuszczeniu. W okresie przedświątecznym odbywało się zawsze szykowanie paczek żywnościowych dla sióstr z Polesia. Chętnie też odczytywano przychodzące od nich listy. W jednym z nich, bardziej radosnym, siostra Cecylia pisała: Najprzewielebniejsza i najdroższa mateczko. W poczuciu swej niegodności z sercem pełnym wdzięczności dziękuję, że raczyła mnie mateczka użyć do tak wielkich rzeczy. Oto wróciłyśmy już ze wsi Malinowo, położonej dziesięć kilometrów za miastem Bielskiem, po pięciotygodniowej pracy szczęśliwie na miejsce. Ludność tej wioski katolicka odnosi się z szacunkiem do sukni zakonnej. Przygotowałam trzydzieścioro dzieci do pierwszej spowiedzi i komunii świętej. Dzieci przychodziły z sześciu polskich wiosek. Miejscem nauki, a zarazem mojego zamieszkania, był dom jednej pobożnej wdowy tercjarki. Po codziennej nauce odprowadzałam dzieci parami do domów, a potem odmawiałam oficjum lub przygotowywałam się do wieczornych konferencji. Przychodziły bowiem starsze panienki i niewiasty, z którymi miewałam codziennie dłuższy wykład. Dwa razy zabrano mnie w tym celu nawet do innej wioski. Ostatnim razem zebrało się w niej co najmniej pięćdziesięcioro ludzi, w tym aż dwudziestu mężczyzn. Byłoby tam takiej pracy jeszcze na kilka tygodni. Dostałam też jako wynagrodzenie siedem ręczników, cztery metry płótna i serwetowy obrus do kaplicy.
Najdroższa mateczko, szczęśliwą się czuję, że mogłam jak te matki ewangeliczne tyle dzieci poprowadzić do Pana Jezusa. Dzień ich pierwszej komunii był śliczny. Kościół przepełniony ludźmi, bo był to właśnie odpust. Dzieci były przyjęte do szkaplerza, do różańca i dostały śliczne obrazki, które same wypisywałyśmy. Słowem, radosne wspomnienie zostanie mi z tego czasu w pamięci. Wdzięczna jej córka duchowa, siostra Cecylia. Byłoby tam pewnie pracy jeszcze na długo, powtórzyła matka Bolesława z głębokim westchnieniem po przeczytaniu listu siostry Cecylii. I rzeczywiście, to też biskup piński Zygmunt Łoziński nie przestawał zwracać się do matki Bolesławy o kolejne misjonarki, kończąc za każdym razem swoje prośby słowami: z pracy sióstr tu w Pińsku, jak i gdzie indziej jestem bardzo zadowolony i za nią wdzięczny. Siostry dostawały zwykle trudne placówki peryferyjne. Były nimi Raczkany, Paszkowce, Krzywoszyn, Łachiszyn czy Derewna. Wizytując Raczkany, zanim jeszcze powstała w nich kaplica, biskup Łoziński spowiadał wiernych siedząc na pieńku lub na kamieniu. Prześladowany i więziony przez Sowietów, już za życia cieszył się opinią świętości. W podobnie trudnych warunkach pełniło posługę kapłańską wielu polskich księży. Żyjąc na terenach zamieszkałych głównie przez prawosławnych, często byli szykanowani i zastraszani. Jednym z takich prawdziwie bożych kapłanów był ksiądz Leopold Aulich, proboszcz Krzywoszyna w diecezji pińskiej, gdzie przez pewien czas pracowała siostra Romualda Siemaszko. Kochał wszystkich, zwłaszcza biedotę. Na siostry czekał czasem do północy, aż wróciły z katechizacji, a budzić kazał się skoro świt, żeby im jeszcze przed wymarszem udzielić komunii świętej. Ogromnie cenił ich pracę apostolską i razem z nimi się radował, gdy wiarę katolicką przyjmowały nieraz całe rodziny. W samym tylko Krzywoszynie w czasie pobytu siostry Romualdy rzymskokatolickie wyznanie wiary złożyło aż sto osób. Innym, niezwykle gorliwym kapłanem był młody jeszcze bardzo ksiądz Jan Zieja, proboszcz parafii w Łachiszynie koło Pińska. Najpierw sam energicznie zabiegał o pracę w diecezji pińskiej, a potem, gdy już się w tej diecezji znalazł, równie usilnie zabiegał o sprowadzenie sióstr misjonarek Świętej Rodziny. Przytaszczył im nawet któregoś dnia na plecach manekin do pracowni krawieckiej. Wysoki, szczupły, niebieskooki, wyróżniał się ksiądz Zieja nie tylko szlachetnymi rysami twarzy, ale i prawdziwie bożym szaleństwem. Wrażliwy na ludzką krzywdę, nieraz grzmiał w duchowym uniesieniu. Jeżeli komuś brakuje chleba, to dzieje się tak wyłącznie dlatego, że ktoś inny ten chleb skradł, gromadząc go dla siebie w nadmiarze.
Biada tym złodziejom, co nie z głodu, lecz z chciwości okradają bliźnich. Nie znajdą miłosierdzia u Pana. Mocne jego słowa działały krzepiąco na pokrzywdzonych. Trafiały także najwidoczniej do sumień krzywdzicieli, gdyż coraz więcej ludzi prosiło księdza Zieję o spowiedź i rozgrzeszenie. Coraz więcej też można było zauważyć w parafii wzajemnej życzliwości. Tymczasem liczba powołań do zgromadzenia misjonarek Świętej Rodziny nieustannie się powiększała. Jedno z nich pochodziło z terenów prawosławia. Powołaną przez Boga osobą okazała się tym razem panna Tatiana Malichtarowicz. Najpierw przypatrywała się w Lachowiczach posłudze siostry Cecylii Dynewskiej i pracującym z nią siostrom, a potem sama postanowiła wstąpić na drogę życia zakonnego. Ojciec Tatiany, wyznawca prawosławia, mocno oponował, ale Pan Bóg przyszedł dziewczynie z pomocą. Sprawił, że po nagłej śmierci jej matki, która była katoliczką, ojciec ożenił się powtórnie także z katoliczką i sam przeszedł na katolicyzm. Tatiana zaczęła szturmować wówczas niebo nowenną do Matki Bożej Ostrobramskiej i oto serce ojca zmiękło. Wstąpiła do zgromadzenia i została siostrą Albertą. Podróż do Rudki. Z początkiem września tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku matka Bolesława wyruszyła w podróż do Rudki, niewielkiej wioski na Polesiu. Siostra Łucja Czechowska prowadziła tam już od pewnego czasu szeroką i ożywioną działalność, której ona, jako matka generalna, ogromnie była ciekawa. Pierwszy etap podróży odbyła koleją, ale dalej musiała już jechać furmanką. Droga wiodąca do Rudki, piaszczysta, porośnięta zielskiem i pełna wybojów, sprawiała, że wóz toczył się po niej nieśpiesznie, kołysząc się z boku na bok. Dzień był wyjątkowo piękny. Cieszyła się więc widokiem nadciągającej jesieni i ciepłymi promieniami słońca. Radością napełniał ją każdy mijany kościółek, każda cerkiewka, każda przydrożna kapliczka i dzwon na świątynnej wieży. Im bardziej oddalała się od różnych pilnych spraw, wyczerpujących obowiązków i zwyczajnej, mozolnej pracy, tym bardziej dusza jej zatapiała się w Bogu, doświadczając upragnionego odpoczynku. Nawet milczący woźnica zdawał się być wymarzonym towarzyszem tej podróży, pełnej zamyśleń i słonecznej kontemplacji. Jedynie od czasu do czasu przerywały ją głośne ujadania okolicznych burków i nawoływania ludzi pracujących w obejściach. Patrząc na ich niełatwe życie, zastanawiała się mimo woli nad własnym, które zbliżało się powoli do celu przeznaczenia.
Siedemdziesiąte urodziny, które obchodziła przed rokiem, uświadomiły jej aż nadto dobitnie, że zaczyna się oto w jej życiu okres nowy, naznaczony krzyżami choroby i cierpienia. Krzyże te postanowiła przyjmować z pokorą i uśmiechem. Tymczasem miłosierny Bóg i tak opromieniał je niekiedy chwilami takiego szczęścia, jakie tylko niebo zesłać może. Tych szczęśliwych chwil nie brakowało zwłaszcza w dniu srebrnego jubileuszu zgromadzenia. Srebrny jubileusz. Już na samo wspomnienie miłych doznań, jakie stały się jej udziałem tamtego pamiętnego dnia, oczy matki Bolesławy zabłysły radośnie, a serce wypełniło uczucie niewysłowionej wdzięczności. Mój Boże, cóż to była za przepiękna uroczystość! Pamiętała ją doskonale. To był czwartek, dwudziestego drugiego stycznia. O szóstej rano zjawiło się w jej pokoju sześć sióstr, które śpiewając „Kto się w opiekę odda Panu swemu”, zaprowadziły uroczyście ją oraz pozostałe jubilatki do kaplicy. Matkę Leokadię Górczyńską, którą zwykła nazywać pierwociną zgromadzenia, gdyż jako pierwsza się o nie upomniała, i matkę Łucję Czechowską, która od samego początku była jej prawą ręką w tym dziele. W kaplicy przed ołtarzem czekały już trzy klęczniki udekorowane kwiatami. Rozległ się hymn Veni Creator Spiritus. Kapelan ksiądz Rojewski wygłosił piękne kazanie, a po mszy świętej i błogosławieństwie Najświętszym Sakramentem wszyscy odśpiewali uroczyste Te Deum Laudamus. Gwałtowne szarpnięcie i głośne prr woźnicy wyrwało ją nagle z zadumy. Furmanka zatrzymała się, by przepuścić stado krów wlokących się niedbale w poprzek drogi. W tej samej chwili, w odległości zaledwie kilkunastu kroków, ujrzała przed sobą ubogą kobietę idącą poboczem z maleńkim dzieckiem na rękach. Zabierzemy ją, powiedziała do woźnicy. Jest na pewno bardzo zmęczona. Kilka minut później byli już przy niej. Kiedy jednak przystanęli, kobieta odgarnęła ciemne włosy ze spalonej słońcem twarzy i popatrzyła na nich z niedowierzaniem. Dopiero po wyraźnej zachęcie ze strony matki Bolesławy usiadła na wozie, tuląc do chudej piersi blade niemowlę. Byłam u doktora, odezwała się z pewnym wahaniem, ale ten nawet trzech dni dziecku nie daje. To już trzecie nasze niebożątko. Matka Bolesława przymknęła powieki. Stanął jej nagle przed oczami cmentarz łowicki i jej zmarłe rodzeństwo. Helenka, Lodzia, Marcinek. I ten ostatni, Stefan, który miał być księdzem.
Nie było Stefana, nie było ojca ani matki. Był Antoni, dawny nicpoń i ladaco, teraz gorliwy tercjarz i szczęśliwy ojciec sześciorga dzieci, z których jedno, Zygmuś Lament, przygotowywało się właśnie do kapłaństwa.